Nade wszystko miejcie gorliwą miłość jedni ku drugim, gdyż miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Pierwszy list Piotra, 4 rozdział, 8 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie: Staraj się żyć w mojej miłości, która zakrywa wiele grzechów, zarówno twoich, jak i cudzych. Noś moją miłość niczym świetlisty płaszcz okrywający całe ciało. Nie lękaj się, gdyż doskonała miłość usuwa lęk. Spoglądaj na innych przez soczewki miłości. Patrz na nich z mojej perspektywy. Dzięki temu będziesz kroczył w świetle i sprawisz mi przyjemność. Chcę, aby ciało wierzących jaśniało blaskiem mojej obecności. Smucę się, gdy strefa mroku pochłania moje miłosne światło. Wróć do mnie, ja jestem Twoją pierwotną miłością. Wpatruj się we mnie w splendorze mojej świętości, a moja miłość ponownie opromieni Cię swoim blaskiem.